Cześć, witam Cię w pierwszym odcinku kolejnego rozdziału naszego kursu. Do tej pory zdążyłeś nauczyć się już wielu przydatnych rzeczy, które pozwolą Ci lepiej radzić sobie w szkole lub zostać w przyszłości bardzo dobrym i zdolnym programistą. W tym rozdziale powiemy sobie nieco o logice, ale spokojnie, nie jest to ani straszne, ani trudne. Zatem zacznijmy wspólną zabawę. Na początku dopowiem, że będziemy zajmować się dziś i w kilku kolejnych lekcjach głównie bloczkami z zakładki wyrażenia. Pierwszym z nich, który dzisiaj sobie omówimy, będzie bloczek i. Na początek stwórzmy sobie może program, który będzie się uruchamiał po wciśnięciu pewnego przycisku na klawiaturze. Musimy zatem przejść do zakładki zdarzenia. Nasz program będzie zaczynał się po wciśnięciu, powiedzmy, klawisza. Niech to będzie spacja. Dobrze. Zatem ten bloczek, który przed chwilą poznaliśmy, bloczek i, sam w sobie do niczego raczej nam się nie przyda. Jedynie w połączeniu z inną instrukcją, którą poznaliśmy w poprzednim rozdziale, może on nam się do czegoś przydać. Będzie to instrukcja z zakładki kontrola. Pamiętasz, w poprzednim rozdziale dokładnie poznawaliśmy wszystkie instrukcje z tej zakładki. Użyjemy sobie bloczku instrukcji. To to samo. Bloczku jeżeli. No dobrze, czy pamiętasz, jak używaliśmy tego bloczku? Jeżeli to, co było tutaj zapisane w środku, gdzie mamy puste miejsce, było prawdą, to wykonywała się jakaś instrukcja umieszczona wewnątrz tych klamerek. No dobrze. Jak budowaliśmy swoje warunki? Korzystaliśmy wcześniej z wyrażeń, ale nie było one zbyt skomplikowane. Było to na przykład taki warunek, że jeżeli na przykład 40 jest mniejsze od 50, to instrukcja się wykonywała, tak? Albo jeżeli 50 było równe 50, to instrukcja się wykonywała. Ale teraz będziemy chcieli, aby ten nasz program był troszkę bardziej skomplikowany. Znaczy skomplikowany dla komputera, niekoniecznie dla nas, ale komputer sobie z tym łatwo poradzi. Dodajmy tutaj w puste miejsce bloczek i. I teraz, o co chodzi w tym bloczku? Widzimy, że bloczek ten ma dwa puste miejsca na dwa wyrażenia. Co może się w nim zadziać? Możemy w jednym z nich, w jednym z tych pustych pól umieścić na przykład bloczek porównujący dwie liczby, a w drugim bloczek sprawdzający, czy dwie liczby są sobie równe.
I teraz, jeżeli wpiszemy tutaj 40 większe od 50, a tutaj 50 równe 50, no to uwaga, co zrobi nasz program? Kiedy wciśniemy spację, to nasz program sprawdzi, czy 40 jest większe od 50 i, to jest ważne słówko, i, czyli jednocześnie i pierwszy nasz warunek, i drugi jest prawdziwy. Pierwszy, 40 większy od 50, czy jest prawdziwy? No nie jest, to nie jest prawda. A drugi, czy 50 jest równe 50? Tak, to akurat jest prawda. Ale nasz bloczek, jeżeli dopuści do wykonania się programu tylko wtedy, kiedy i lewe, i znajdujące się wyrażenie po lewej stronie, i wyrażenie znajdujące się po prawej stronie będzie prawdziwe. No dobrze. Zatem umieśćmy tutaj jakąś instrukcję, która miałaby się wykonać. Niech to będzie instrukcja powiedz tak. Dobrze. Czy ta instrukcja się wykona? Powinna się nie wykonać, bo to jest nieprawdą, to jest prawdą, ale wystarczy, że chociaż jedna instrukcja, jedno wyrażenie będzie nieprawdą, instrukcja się nie wykona. Ach, oczywiście po wciśnięciu spacji. Wciskamy spację. No i co? Nic się nie zadziało. To oznacza, że nasze wyrażenie tutaj, jedno z nich przynajmniej, musi być nieprawdą. No i tak rzeczywiście jest. A co jeśli wpiszemy tutaj 60? Max powie tak, bo i pierwsze wyrażenie, i drugie jest prawdziwe. Prawda, że proste? To nic skomplikowanego. Dobrze. W kolejnym odcinku poznamy sobie bloczek lub. Będzie się trochę różnił od bloczku i, ale czym będzie się różnił dokładnie, opowiemy sobie w kolejnej lekcji. Do zobaczenia. Cześć!